Wybiła siódma dwadzieścia jeden, troszeczkę falstart, ale to nie znaczy, że się nie odbędzie. Jest poniedziałek, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Wszystkiego dobrego wszystkim, którzy nie idą dzisiaj do pracy. Nazywam się Michał Kwiatkowski, a to jest debiut, może nie według planu, podcastu siódma dwadzieścia jeden. I zaczynamy od ciekawostek, czyli co się w ogóle dzisiaj dzieje. szóstego stycznia to jest oczywiście święto Trzech Króli. Niektórzy szczęściarze nie idą dzisiaj do pracy, nie mam tego szczęścia. E, imieniny obchodzą dzisiaj, kto by się spodziewał, Kacper, Melchior i Bart- Baltazar, ale poza tym Andrzej, Bolemir, Epifania i teraz zaczyna się moja ulubiona, bo wchodzą takie nietypowe imiona. Fotyn, Fotyna, Jędrzej, Karol, Kacper, Manomir, Melaniusz, Miłowit, Norm- Norman oraz Rafaela. Z nietypowych świąt, co jest jeden z moich ulubionych segmentów, dlatego chcę nim zaczynać, mamy dzisiaj Dzień Wtulania się, Światowy Dzień Misyjny Dzieci i przede wszystkim Dzień Filatelisty. Jeżeli ktoś nie wie, kim jest filatelista, to jest osoba, która zmie- zbiera na przykład znaczki. Też musiałem sobie to sprawdzić, czym jest filatelistyka, co jest w ogóle trudnym słowem. Filatelistyka to jest rodzaj hobby polegającego na kolekcjonowaniu wszelkiego rodzaju walorów pocztowych, głównie znaczków. To mogą być koperty, znaczki, nowodruki, próby makulatura, znaczki z przywieszkami, z przywieszkami, datowniki okolicznościowe, całości pocztowe, kryptoznaczki albo całostki. W to już nie będę się zagłębiał, bo nie o tym jest podcast. Ale przede wszystkim wchodzimy na Wikipedię i sprawdzamy kalendarium, czyli co się dzieje na świecie szóstego stycznia i co się działo. Jest szóstym dniem w kalendarzu gregoriańskim, kto by się spodziewał, do końca roku pozostaje trzysta sześćdziesiąt dni. W Iraku mamy dzisiaj święto armii, w Irlandii Małe Boże Narodzenie, we Francji święto rodziny, czyli odpowiednik Dnia Dziecka, a w Kościele Prawosławnym Wigilię Narodzenia Chrystusa. W Polsce właśnie Dzień Filatelisty, a na Laos jest Dzień Pathet Lao, czyli antykolonialnego i rewolucyjnego ruchu politycznego. Mają taki, taki dzień. Wydarzenia w Polsce, czyli szybki przegląd kalendarium nasze, z naszego podwórka. <clears throat> Proszę bardzo. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym ukazało się pierwsze wydanie Dziennika Łódzkiego, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym w Warszawie ukazał się pierwszy numer Wiadomości Literackich. W tysiąc dziewięćset czternastym w Warszawie otwarto Most Poniatowskiego, a w pięćdziesiątym siódmym w Krakowie ukazało się pierwsze wydanie tygodnika Wieści i powołano do życia Polskie Towarzystwo Pielęgniarskie, dokładnie tego samego dnia. Hmm. W dokładnie dwutysięcznym roku, czyli dwadzieścia pięć lat temu, Sejm Rzeczpospolitej przyjął ustawę powołującą Urząd Rzecznika Praw Dziecka. I to w sumie tyle. Zobaczmy, co na świecie. Dzisiaj jest dużo królów. Mamy w tysiąc sześćdziesiątym szóstym Harold drugi król, został królem Anglii. Anglii. W tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym Henryk piąty Salicki został królem Niemiec. W tysiąc dwieście piątym Filip Szwabski również królem Niemiec. Oszczędzę wam tego, bo byśmy tu siedzieli jeszcze bardzo długo. Ale... Ale to jest nietypowe. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym odbyła się koronacja papieska Piusa czwartego. Patrzymy szybko, co stało się dalej. trzydziesty dziewiąty. Al Capone został przeniesiony z Alcatraz do więzienia o złagodzonym rygorze. W czterdziestym piątym, pierwszym, nie piątym. W piątym co się stało? O, George Bush poślubił... George Bush? Tak. W czterdziestym piątym George Bush poślubił Barbarę Pierce. Ale to było przejęzyczenie. W czterdziestym pierwszym prezydent Franklin Roosevelt, Frank-, Franklin Delano Roosevelt w przemówieniu do kongresu zdefiniował cztery wolności mające stanowić podstawę ładu światowego, do którego będą dążyć Stany Zjednoczone. I to jest wolność słowa, wyznania, wolność od biedy i wolność od strachu. Nie znałem tego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, a propos już mówienia, Radio Watykańskie rozpoczęło regularne nadawanie w języku białoruskim. I dokładnie tego samego dnia Wielka Brytania jako pierwsze państwo zachodnioeuropejskie uznało komunistyczny rząd chiński.
I mamy polski akcent nawet na świecie, ponieważ w dwa tysiące pierwszym, czyli dwadzieścia cztery tym razem lata temu, Adam Małysz jako pierwszy Polak wygrał czterdziesty dziewiąty turniej czterech skoczni, a później powtórzył to Kamil Stoch w dwa tysiące siedemnastym, a więc w sześćdziesiątym piątym turnieju czterech skoczni, ale dokładnie tego samego dnia zwyciężył Kamil Stoch, a Piotr Żyła zajął drugie miejsce, żeby rok później Kamil Stoch znowu gr-, wygrał, tym razem sześćdziesiąty szósty, ale dokładnie dzisiaj. A cztery lata, y, pięć lat temu <laughs> już, e, pięć lat temu Dawid Kubacki wygrał sześćdziesiąty ósmy turniej czterech skoczni, a jeszcze rok później, czyli tym razem cztery lata temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, e, sześćdziesiąty dziewiąty turniej czterech skoczni wygrał Kamil Stoch. I obchodzimy dzisiaj jeszcze jedną ciekawą rocznicę. Zwolennicy Donalda Trumpa dokładnie w dniu, kiedy Kamil Stoch wygrał turniej czterech skoczni cztery lata temu, przeprowadzili atak na Kapitol. A więc to już dzisiaj. E, zdaję sobie sprawę, że zdałem sobie właśnie sprawę, że za długo troszeczkę szukam, więc uczony doświadczeniem następnym razem się przygotuję i będę czytał już te... Nie będzie tych takich nieładnych przerw, ale mamy na wierzchu w tysiąc czterysta dwunastym dzisiaj obchodzi urodziny Joanna d'Arc. Jeśli ktoś nie wie, to myślę, że jest bardzo dobra okazja, żeby sobie poczytać, ale uważam za śmieszny okoli-, zbieg okoliczności to, że Joanna d'Arc urodziła się akurat w dzień, w Święto Trzech Króli. Przerwa na wodę. Tak, chyba oszczędzimy sobie szukania. Aczkolwiek pamiętam, bo wczoraj sobie to przeglądałem, tylko rzuciłem okiem. I żeby roku nie pomylić, to chciałem powiedzieć, że tak jest. W tysiąc dziewięćset trzynastym w Sosnowcu na świat przyszedł e, nie kto inny jak Edward Gierek. Czyli postać główna takiego fajnego filmu z dwa-, z dwudziestego drugiego. Dobrze, i tym akcentem przechodzimy do już obiecanego przeglądu, czyli odpalamy Instagrama, patrzymy, ile obserwujących mi uciekło przez to, że jednak nie będzie, nie ma live'a, tylko będzie to w formie nagranej. Ale przede wszystkim patrzymy na to, co kto publikował. Debiut Szczęsnego, nadal o tym trąbią, tym razem post T V N dwadzieścia cztery sprzed, no z wczoraj. Debiut Szczęsnego, gole Lewandowskiego, Barcelona łatwo awansowała. Wojciech Szczęsny w końcu zadebiutował w oficjalnym spotkaniu Dumy Katalonii. Od pierwszej minuty zagrał także Robert Lewandowski i strzelił dwa gole. To jest bardzo ciekawe, bo ja pamiętam, jak y, słuchałem radia i y, powiedzieli, że to jest pierwszy raz w historii, kiedy w barwach Barcelony od pierwszej minuty gra dwóch Polaków naraz. Onet. Młoda posłanka K O wyszła za mąż, jej wybranek to znany astronauta. Wracając do Barcelony, kanał sportowy również wczoraj. La Liga i R F E F, czyli organizacja, zgodziły się na rejestrację Daniego Olmo oraz Pau Wiktora. Dla niewtajemniczonych Barcelona nie dała rady finansowo spiąć dwóch dużych transferów, więc była... No, był strach, czy, czy Dani Olmo i Pau Wiktor właśnie będą w ogóle mogli grać. I okazuje się jednak, że będą. To jest informacja, od której zawsze chciałbym zaczynać dzień. T V N dwadzieścia cztery i cytat. W trasie mieliśmy niewiele, a żyło się pięknie. Z psem przeszli cztery tysiące kilometrów. Paulina i Mateusz Brodniccy przeszli ponad cztery tysiące kilometrów z Brodnicy do Santiago de Compostela w Hiszpanii. Towarzyszył im pies Pepe, a wyprawa trwała sześć miesięcy. I jak mówi Paulina, wróciliśmy z poczuciem, że jest na świecie wielu ludzi, dla których drugi człowiek coś znaczy. To jest bardzo ładna informacja i jest świetna. Eee, tak.
Myślę, że jednak live będzie o tyle lepszy, że będziecie ze mną widzieć, co przeglądam, bo zdaję sobie sprawę, że teraz jest taka niezręczna cisza jak w Shreku. Eee, a to dlatego, że jednak się no, trzeba przelecieć przez te artykuły, które, które są artykułami, które, o których i tak usłyszycie w radiu. Proszę bardzo, informacja yy, neutralna. Warszawski Transport Publiczny Warszawa. Mamy już dwa tysiące dwudziesty piąty, jak wam minął poprzedni. Nie mogło być inaczej, to jest post z wczoraj, żeby nie było, że czytam jakiś noworoczny. Nie mogło być inaczej i w ramach historycznej soboty zajrzeliśmy do folderu sprzed dwudziestu lat. Sami nie wiemy, co jest tu bardziej historyczne. Skład wagonów typu trzynaście N, linia trzydzieści pięć na trasie z metra Wilanowska, a może taka ilość śniegu. W sumie jestem ciekawy, za czym wy najbardziej tęsknicie. Ja na przykład bardzo lubię jeździć tramwajem, ale yy, jako warszawiak mam jednak słabość do metra. A że nie ma śniegu, się bardzo cieszę. Chociaż dzisiaj dość ponuro za oknem, jak wyszedłem jeszcze przed odcinkiem. Aleksandra Mirosław najlepszym sportowcem roku w dziewięćdziesiątym plebiscycie przeglądu sportowego. Jedyne polskie złoto olimpijskie i w pełni zasłużona wygrana. To informacja z również kanału sportowego z wczoraj. Eurosport siedem godzin temu. Sky is the limit, mówi Ola Mirosław. Czy może pobić rekord świata schodząc poniżej sześciu sekund? To jest speed climbing. Powiem szczerze, tu się nie wypowiem, nie do końca nawet wiem, o co chodzi. W sensie yy, widzę zdjęcie, że jest ścianka wspinaczkowa i jest hashtag speed climbingu. Z, <laughs> bardzo mnie bawią te hasztagi. Jest speed climbing, sport climbing i Spider-Woman. Więc mamy Spider-Woman, Ole Mirosław. Yy, Ola Mirosław powiedziała właśnie, że sky is the limit, ale mam wrażenie, że te ścianki wspinaczkowe to jest ta... Te, to są te bardzo satysfakcjonujące do oglądania yy, nagrania z mistrzostw, jak oni tak startują na trąbę i wspinają się po prostu w sześć sekund, skacząc po pionowej ścianie. To jest niesamowite. Onet kropka p l również dziewięćdziesiąty plebiscyt przeglądu sportowego, Ale- Aleksandra Mirosław sportowcem sportowcem roku. Aha, Aleksandra Ola. No, y, dlatego za- trzeba zrobić przerwę na kawę, bo nie odróżniam Oli od Aleksandry. Alert R C B osiemnaście godzin temu. szóstego i siódmego stycznia prognozowany bardzo silny wiatr. Alert R C B w powiecie gorlickim, województwo małopolskie. Zachowajcie ostrożność podczas aktywności na zewnątrz i nie przebywajcie ani nie parkujcie pod drzewami. Również kanał sportowy, informacja w ogóle sprzed dwóch dni. Andrzej Padewski chce wystartować w, w wyborach na prezesa P Z P N u, a więc może szykuje nam się jakaś tutaj rewolucja. O, T V N dwadzieścia cztery. W cudzysłowie pierwszy pies Mołdawii uciekł, gdy przestraszył się fajerwerków. Pierwszy pies to znaczy, widać tutaj, jest to po prostu pies prezydenta i pierwszej damy, więc pierwszy, skoro żoną prezydenta jest pierwszy, skoro żoną prezydenta jest pierwsza dama, to jego psem musi być pierwszy pies. Ba- bardzo fajna gra słów, mi się, spodobała mi się. Nasz, nasz dobry przyjaciel Kodurt, nie wiem czy Kodrut, nie wiem czy dobrze to czytam, miał dziś rano nieprzyjemne doświadczenie, powiedział cytowany przez mołdawskie media Igor Zacharow, rzecznik Pałacu Prezydenckiego. Dzięki ogłoszeniu zamieszczonemu w mediach społecznościowych pierwszy pies Mołdawii szybko się odnalazł. Kodrut, który nie ma jednej przedniej łapy, został adoptowany przez Maję Sandu w dwudziestym trzecim roku, po tym jak został potrącony przez samochód. O proszę. Business Insider dwadzieścia jeden godzin temu. Straty lotniska w Radomiu, poznaliśmy kwoty idące w miliony. Wiceminister zdradził kwotę i oczywiście link w bio. Mhm.
Czyli jeszcze tylko jedna rzecz. Przegląd yy, relacji z Instagrama i wracamy do... I idziemy dalej, bo jeszcze Xa wypadałoby szybko przeskrolować chociaż. Yy, Macie jeszcze chwilę czasu, bo jest to sprzed czternastu godzin, ale na Instagramie Cristiano Ronaldo jest wspaniałe zdjęcie z sauny. Wow. <laughs> Zobaczycie, dlaczego się śmieję. Krzysztof Bosak wczoraj był na... Jest hashtag śniadanie Rymo, Rymanowskiego. Warszawski Transport Publiczny. Warszawa się kłania znowu. Przebudowa skrzyżowania ulica Suwak z Domaniewską. O proszę. Sławomir Mentzen ogłosił trasę w styczniu, na styczeń. Nie będę czytał wszystkiego, bo tego jest bardzo dużo. Ale będzie Rabka, Zdrój Zakopane, Myślenice, Stary Sącz, Konin, Góra Kalwaria. Nie mylić, to nie jest w górach, to jest w Warszawie. Tarnowskie Góry to już raczej jest w górach. Będzie w Żywcu. <laughs> Więc myślę, że może odegrać swój słynny myk z piwem. I to jest najwyższy czas, żebyśmy wpadli na Twittera. Z Instagramem żegnamy się więc do jutra. A na Twitterze zobaczmy, co się dzieje.
O, uwaga, uwaga, dwanaście godzin temu. Ej, dobrze, to macie, macie informację z, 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 najwię- z, z, z ostatniej chwili, bo odpowiedź jest osiem minut temu, to było osiem minut temu, a więc już po tym, jak zacząłem nagrywać to. Um, na tym, na Twitterze, w sensie na Xie, jest duży, yy, duża wymiana zdań między Krzysztofem Stanowskim a Romanem Giertychem. Roman Giertych dwanaście godzin temu napisał: Panie Stanowski, nie wspomniałeś pan, żeś był pracownikiem byłego wójta Pcimia. czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy rocznie z Orlenu ponoć pan uzyskiwał godne wynagrodzenie. Prawda to. A cóżeś pan takiego dla Orlenu robił, bo ciekaw jestem, jak Obajtek z pana korzystał. Znasz się pan na rafinaro- rafinowaniu. Ua. Potem Krzysztof Stanowski odpowiedział mu bardzo, bardzo długim, bardzo długim wywodem. I dziewięć minut temu Giertych mu odpowiedział. No, ciekawe, jeżeli chcecie zobaczyć tę wymianę zdań, to Roman Giertych albo Krzysztof Stanowski to na, Insta- na tym, na Twitterze na pewno będzie. Elon Musk czternaście minut temu również coś wstawił. Okej, czyli to jest klasyczne, to Elon Musk bardzo lubi luźny format. On po prostu publikuje coś, co ktoś da i ktoś, ktoś opublikuje, jeżeli to robi sens. Publikuje to, co ktoś publikuje i komentuje to w dość prześmiewczy sposób. Więc tutaj nie wypowiem się, bo to jest głębsza analiza. Mhm. Czyli na... O, pół godziny temu informacja. Zmarł Kostas Simitis, były premier Grecji, stojący na czele rządu w Atenach w latach dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące cztery. Ogłoszono cztery dni żałoby narodowej. No, nie, nie tak chciałem zakończyć.
Nie tak chciałem zakończyć. Trudno. E, nie tak chciałem zakończyć, ale zakończyć już powoli trzeba. Zwłaszcza, że no już pół godziny się zeszło. Nie wiem, nie wiem, czy ktoś to odsłuchał. Jeżeli jesteś tutaj jeszcze i wytrzymaliście, to chciałem jeszcze podziękować wszystkim, którzy są tu, a na pewno większość, jak nie wszyscy z was są tu z D P S-u. Mam nadzieję, że mój głos już przed mikrofonem, a nie przez mikrofon na sali was nie zawiódł. Mam nadzieję, że to, że troszeczkę jest falstart i no nie wyszło to tak, jak mówiłem, że wyjdzie, że to nie zatrzyma was przed tym, żeby wrócić i usiąść tu jutro ze mną jeszcze raz o siódmej dwadzieścia jeden. Tym razem już z naprawionymi tymi błędami, bo jak tylko wrzucę wszystko, co mam wrzucić, to siadam i albo, albo jutro będą już live'y faktycznie tak, jak miało być, albo będę się odwoływał. Więc to na pewno się pojawi. To już się pojawiło, tylko jeszcze nie wiem, kiedy dojedzie kurier z podcastem na żywo. Dziękuję wam za słuchanie. Synchronizujmy zegarki, siódma pięćdziesiąt dwa wybiła. U mnie w Warszawie na zegarku. Nie, nie wiem, czemu to powiedziałem. Eee, tak. A, i jedna rzecz, którą chciałem też zacząć robić. Słuchajcie, chciałem wam was zostawiać za każdym razem z piosenką na dzień, którą, której nie mogę puścić, bo jeszcze nie stać mnie na ZAiKS, ale piosenka na dzień, którą proszę, żebyście sobie posłuchali. Nawet jeżeli wam się nie będzie podobać, to możecie po prostu zatrzymać w połowie i wyłączyć. Ale piosenka, która dzisiaj chciałbym, żeby rozbudziła was, żeby sprawiła, że ci, którzy wstali dzisiaj lewą nogą, to położą się jeszcze raz, posłuchają jej sobie i tym razem już wstaną prawą. Piosenka jest od zespołu Red Hot Chili Peppers z bardzo ich popularnego albumu Californication. I piosenka to jest Other Side. Trwa cztery minuty piętnaście sekund. To jest akurat, żeby zaparzyć sobie kawkę i posłuchać bardzo przyjemnej muzyczki. Dziękuję za słuchanie. Byliście wspaniali. Nie wiem, kto wysłuchał tego monologu. Ale właśnie, dajcie mi znać, proszę, bo teraz przecieramy szlaki. Pierwszy tydzień będzie, mam wrażenie, kluczowy. Przecieramy szlaki. Jeżeli pominąłem kogoś, kogo chcecie, żebym obserwował. Jeżeli wolicie, żeby było nagranie mojego, mojej twarzy, jeżeli wolicie obraz ruchomy od tego, co jest. Jeżeli wolicie, żebym mówił o czymś więcej, jeżeli chcecie, żebym, wolicie, żebym mówił o czymś mniej, błagam, dajcie mi jakiś feedback, mówcie do mnie, czego się lepiej słucha, bo codziennie o siódmej dwadzieścia jeden, no rano, żeby coś wstać i posłuchać, to musi być co najmniej fajne. Dziękuję, że ze mną byliście, dzięki, że jesteś. To była siódma dwadzieścia jeden, nazywam się Michał Kwiatkowski. Do jutra, do usłyszenia.